Księżniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędzą sobie, przędzą jedwabne niteczki. Kręć, kręć wiciono, wić się tobie wić, to pamięta lepiej, czyja dusza nić. Poszedł do królewca chłopieniec z wicioną, łzami się zalewał, żegnając dziewczyną. Kręć, kręć wicioną, wić się tobie wić, to pamięta lepiej, czyja dusza nić. Świetnie idzie przędza wesołej dziewczynie, pamiętała trzy dni o wiernym chłopczynie. Kręć, kręć wiciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić. Inny się chłopieniec podsuwał z ubocza i innemu rada dziewczyna ochocza. Kręć, kręć wiciono, prysła wątła nić. Wstydem dziewczynę płonie, wstydź się dziewczyno, wstydź. Zachęcam do polubienia kanału S K K F-a, Reziego, Blowa, Mandzia i Multiplay Play Game Guy'a. Proszę, przepraszam bardzo, nie wiem tego dobrze powiedzieć. Bardzo zachęcam i piesek też. Hał, hał!